Lodowiec Białki, o którym mówiłem, ten o tej grubości trzysta do trzystu pięćdziesięciu metrów, szorował z południa na północ. Ale dołączały do niego lodowce boczne. My weszliśmy do Doliny Roztoki, która jest doliną boczną Doliny Białki i tutaj też po prostu był lodowiec, który dołączył do tamtego lodowca. Na tym kontakcie między lodowcem Białki a Roztoki powstały wodogrzmoty, bo było to przełamywanie, z, główny lodowiec podcinał, ten z kolei boczny szlifował i powstawały właśnie takie formy, niektóre bardzo piękne jak ta, prawda? To widać, że to jest autochton, to nie jest przywleczone, to nie jest jakiś głaz, który oderwał się gdzieś tam z, z mięguszoweckich szczytów, tylko to jest po prostu autochton, prawda? I on nie uległ przemieszczaniu, ale ulegał szlifowaniu. I widać wyraźnie, że lodowiec wyszlifował, i to może nie sam lód, prawda? Tylko to, co on w nie niósł.
Kamień.
On niósł przecież kamienie większe, mniejsze, żwir, wodę, lód. I to po prostu szlifowanie spowodowało taki wygład. Takie wygłady geolodzy nazywają obecnie barańcami. Przedtem nazywali mutonami, od francuskiego mouton, czyli baran. Bo po prostu w Alpach ta forma była pierwsza opisana. Jak się patrzyło w krajobrazie, widać było takie zaokrąglone, wyokrąglone takie e, głazy granitowe, jak po prostu zaokrąglone grzbiety baranów. Stąd nazwa baraniec albo, albo muton.